O, chyba jestem. To dajcie znać, czy mnie słychać. Mm, jest okej. Oj, słuchajcie. Ja się już nie denerwuję przy tym. Generalnie mnie ciężko w ogóle zdenerwować, ale... Tak, najpierw nie chciał wstać ten system. Teraz ten... Nic Procaster nie zaskakiwał. Nawet jak zresetowałem, znaczy zrestartowałem system. Okazało się, że trzeba się było z niego wylogować i zalogować jeszcze raz. No, no ale może byłem ja niezrestartowany, bo właśnie tak zanim spostrzegłem, że znowu czarny ekran. W zasadzie też to widziałem, bo włączam sobie tego live streama, żeby też widzieć, nie tylko polegać na was, no ale, ale jako, że mój system y, też miał kłopot z wstaniem, więc się to chyba w tym Procasterze y, odzwierciedliło, bo spałem ze dwie godziny, bo po trzeciej spać poszedłem. No i jeszcze jak zaczynałem, to taki byłem mocno, nie powiem wczorajszy, bo to nie żadne te powody, już się takie nie yy, zdarzają. Ale wczoraj mówiłem też o tym audycji, to może jakieś wtórne pola. <laughs> No, no to dobra, będę musiał znowu powtarzać, słuchajcie, fajne to jest. Dzień dobry, jak nie mówiłem i przepraszam za te opóźnienia, no ale czarny, czarność, yy, można, yy, słuchajcie, to tak odebrać, że no jaskinia szamana niby to nie jest tylko poranek z szamanem, no ale jaskinia i u szamana <laughs> ciemno już. No, dzisiaj następne dziewiąty kin yy, Fali Wolności, następne fraktalne, czwóreczka kolorowych kinów. A tak mi się go dobrze yy, w pierwowzorze do ciemnego ekranu odkodowywało dla was. No ale widocznie to tylko było telepatycznie. Dziś czerpię siłę i natchnienie ze źródła, któremu bezgranicznie ufam. No tak mu zaufałem, że aż nie spostrzegłem, że czarno. Mam wielki zapał do pracy, tego nie mogę powiedzieć. Teraz już może lepiej, bo mnie zmobilizowały te trudności, ale za pierwszym razem niekoniecznie. Dziś urzeczywistnię swoje ciche zamiary. Może się dowiem, że coś Chowam pod podszewką. No dobra, dziś otoczę matczynym ciepłem każdą cierpiącą osobę, ale nie dam się uwikłać w żaden konflikt. No słuchajcie, to czasami jest yy, silne wyzwanie dać. No. Jeszcze mi duchy po domu chodzą, czy co ciekawe. Yy, bo otaczać ciepłem cierpiących i nie dawać się w relacje uwikłać, to wcale nie jest proste. E, spokojnie przetrwam wszystkie trudne chwile i nie pozwolę, aby zrodził się chaos. No właśnie, czasami wejście w relacje z tym cierpieniem powoduje lekki chaos. Dziś zachowam umiar, nie przyjmę postawy macho, ani nie stanę się żałosnym ego. No to to by wskazywało na to, że mocno mogą się uaktywnić w nas dziś. Taki jest potencjał, takie yy, mocne męskie energie. Ta część nas walcząca trochę. Yy, no więc yy, uwaga na to otoczenie. Może być dużym wyzwaniem, bo no dobrze, déjà vu, powtarzam się, no ale cóż, dla tych, do których nie dotarło to telepatycznie, ale widzicie, dzięki temu znowu nas więcej, ale widzę, albo już tak przynudzam w te poranki, albo niektórzy stwierdzili, a walą, odsłuchają sobie z taśmy, bo jest więcej czasu, a na razie śpią. Może mają tak jak ja i po dwóch godzinach stwierdzili, że to jest, czy po trzech, niekoniecznie dobry czas na wstanie. No ale dzisiaj y, może nie zapowiada się taka fajna pogoda jak wczoraj. Wczoraj słońca nie widziałem specjalnie u siebie, ale tak no pojawiały się, chociaż nie, było trochę słońca, oszukuję, bo nawet tu na tym zdjęciu to słońce widać, ale to były takie dosłownie momenty. Natomiast y, dziury w niebie, to znaczy w chmurach, były cały dzień, tylko niekoniecznie tam, gdzie było to słońce, a dziś zapowiada się, że może więcej mgły, ale, ale tu tak jest, że czy to jest też taka pora roku, że yy, mgła, czy takie chmury, które potem się rozganiają, yy, rano czasami są widoczne, a potem gdzieś pryskają. No zobaczymy. Yy, Po nowiu mamy, więc teoretycznie wyż. Dziś u mnie siedem stopni, więc znowu się właśnie ten wyż uaktywnia niższą temperaturą. Pewno im bliżej pełni, to może ona być jeszcze niższa w ramach tej wiosny, no ale może to tak dla równowagi jeszcze łatwiej nam będzie się przestawić jednak, bo jak tak się zrobi od razu te piętnaście w nocy i dwadzieścia parę w dzień, to wcale niekoniecznie tak super będziemy to odczuwać. Znaczy my sobie damy radę. No, jutro nam wypada znowu w dziesiątym kinie. W dziesiąt, tak, w dziesiątym kinie biały planetarny wiatr. Hmm. No to zobaczymy, co on nam przyniesie, ale to dopiero jutro. Także ta fala wolności wychodzi, że jest dużym wyzwaniem zgodnie z przewidywaniami. No ale wszystkie te fale to dopiero piąta, czyli nam jeszcze zostało trochę tej nowej pełnej matrycy Tzolkin, pierwszej, można powiedzieć, post szczytu fali. Ona taka, taką dość istotną rolę we wgrywaniu różnych y, programów y, pełni. I tutaj, tak jak mówię, bo wczoraj gdzieś yy, Tomek wkleił informację o warsztatach na Facebooku i oczywiście nożyce jakieś się odezwały, mówiłem trochę tak metaforycznie w audycjach, zwolennicy innej czy przeciwnicy, no obojętnie, Jose Arcuesa, którzy uważają, że on zmanipulował, zmanipulował, zmanipulował kalendarz Majów, no a jak przesuwając, można powiedzieć, jego, jego yy, punkt węzłowy, czyli, czyli początek, tak żeby teraz był taki, jaki jest. No ale też mówiłem właśnie w audycji o tym, że buntują się często ludzie, yy, czy jak gdyby wyznają tą yy, inną wersję, ci, którzy nie do końca rozumieją istotę fraktalności matrycy, bo ja nie lubię tego określenia kalendarz Majów, bo to jest rachuba, nie mająca specjalnie nic z kalendarzem wspólnego w pewien sposób, bo jest to rachuba określająca kosmiczne cykle, nic poza tym, najróżniejsze. I jest to rachuba fraktalna, a skoro fraktalna, to jej kalibracja jest, no można by powiedzieć, dowolna. Oczywiście, gdyby była zupełnie dowolna, to nie, źle zacząłem, nie będę tego wątku tworzył dalej. No jest tu pewna dowolność interpretacyjna, tak bym powiedział, natomiast yy, oczywiście jest on w jakichś liniowych punktach czasu też yy, zaczepiony, bo kosmiczne cykle oczywiście też w pewien sposób zależne, się, zależne są od pewnych układów, które jakieś liniowe przejawienie w czasie liniowym mają, choć często są odczytywane z wyższych poziomów, żeby był do nich dostęp, niekoniecznie z poziomów liniowych, bo jak pewno już wiecie, choć niekoniecznie tego jeszcze doświadczacie, czas liniowy to jest tylko no, u nas tutaj na tej trzeciej gęstości, na czwartej, na piątej on już jest dużo mniej liniowy. Dla naszej jaźni czas już niekoniecznie jest liniowy, natomiast z perspektywy naszej duszy, wracam tu trochę do powoli znowu duszy, ale zmienił nick, czy coś tam. No, przepraszam, to tak rzuciłem okiem na czata. Ale z perspektywy naszej duszy czas jest zupełnie nieliniowy i można powiedzieć, że dusza może sobie tutaj, czyli świadomość już czysta, żonglować dość dowolnie. Nie w pewien sposób do końca, bo gdyby do końca, to troszeczkę by to też traciło sens, nawet z perspektywy świadomości, bo wszystko by, można powiedzieć, że możliwość uzdrawiania nieciągłości byłaby mocno zaburzona, gdyby już wszystko było od początku i w pewien sposób odgrywane byłoby to z taśmy, ale to jest no właśnie specyficzna taka yy, mechanika na poziomie świadomości, bez tego liniowego czasu zupełnie, i ciężko to w pewien sposób nawet wytłumaczyć na pewnym, czy z pewnego punktu widzenia wszystko to już jest, no ale z drugiego punktu widzenia jest możliwa modyfikacja, czyli zmiana ciągła, niekoniecznie jednorazowa, czasami wielorazowa i, i no, ale to nijak w pewien sposób się nie ma do tych warunków, które mamy tutaj. To jest właśnie wielka, wielka różnica. Nie tyle w odczuwaniu, ale właśnie tutaj w całej mechanice, która dotyka świadomości bezpośrednio, czyli no w zasadzie ja bym powiedział, że choć to już ten poziom to nie poziom istot, ale de facto poziom mm, właśnie tego, czym de facto jesteśmy. Ale to już jest wyzwanie w pewien sposób zrozumienie tego, nie tylko do końca dla wszystkich, bo jest to bardzo trudne wyzwanie, więc niekoniecznie właśnie dotyka, dotyka to na poziomie przejawienia się jako istoty. Czasami jest to wyzwanie dopiero właśnie na tej szóstej gęstości, na poziomie duszy, bo wtedy, kiedy ta świadomość duszy już jak gdyby no, te ścieżki ewolucyjne, doświadczenia wcześniejsze ma za sobą, wyewoluowała przez gęstości już do tej, tego poziomu świadomości, to wtedy ma największy problem z tym, z uporaniem się w pewien sposób ze swoją indywidualnością. No bo to niekoniecznie, można powiedzieć, że niektóre tradycje to tak nazywają, że wtedy uaktywnia się takie duchowe ego. No i w pewien sposób jest to właśnie takie wyzwanie dla świadomości, już nie dla istoty, ale z tym wyzwaniem można się w pewien sposób z początku spierać na gęstościach, niekoniecznie czekać aż, aż yy, wyewoluujemy w pewien sposób do tego poziomu. No ale z punktu widzenia istot z reguły jest to, jest to zupełnie abstrakcyjne. Można powiedzieć, że nie ma nawet możliwości specjalnej zrozumienia, czym to ego jest. No bo ego to jest taka trochę sprzeczność, bo ego nie może zrozumieć, odrzucić samo siebie, czy boi się tego piekielnie, bo wydaje mu się, że przestanie istnieć. No i, no i siłą rzeczy nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby, żeby się to stało. Ale to jest tylko teoria. Ale nie chcę o tym mówić dzisiaj, bo to temat już w ogóle nie do przekazania za pomocą słów za bardzo. To jest wyzwanie, które niektóre dusze podejmują tutaj z różnych powodów, a często jest to wyzwanie dla szamanów. Powiem tak, bo szaman kiepski jest, kiedy do tego poziomu nie sięga. W zasadzie to nie bardzo może być w ogóle szamanem, kiedy, kiedy się z tym nie zmierzy. No ale to są wyzwania szamanów. Dzisiaj też szaman nie będzie o tym mówił. Co ciekawe tutaj.
No właśnie, tu Awe wyjaśnia, dlaczego ta rozbieżność powstała. No, ja już nie będę się do tego, wiem oczywiście skąd ta rozbieżność, ale nie chcę się do tego odnosić, niech odnoszą się ci, którzy mają, jak gdyby czują, że coś tam jest w nich drga, jak, jak coś się takiego dzieje. Jeśli coś ich rusza, no to znaczy, że jest to dla nich rozwojowe, no i wtedy warto się odnosić albo warto zobaczyć, co takiego ich rusza, można powiedzieć, bo to zawsze są, można na to popatrzeć z dwóch powodów, czy z dwóch stron. Walczyć o prawdę, no ale w zasadzie, słuchajcie, walczenie o prawdę jest bezzasadne, bo prawda w nas się może objawić zasadniczo, a kiedy to objawienie prawdy zobaczymy w sobie, czy kiedy ona faktycznie się w nas objawi, to żadna prawda, która jest na zewnątrz nas, jakabykolwiek nie była i z jaką tą inną prawdę, inną prawdą ktokolwiek by się utożsamiał, to nas to ruszać specjalnie nie będzie. No więc właśnie samo z siebie się to rozwiąże. Jak to aby napisał, wiedza nigdy nie wymusza chyba. Czy nie wyrusza na wojnę, czy co tam chciałeś wpisać, ale coś wusza tu na czasie tylko wskoczyło. Więc albo uściśli, albo, albo dobrze to odczytaliśmy. No. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, niedziela może będzie dłużej, no ale już i tak jest dłużej, dwadzieścia jeden minut, plus kilkanaście na usiłowanie, czy kilka w zakresie telepatycznym. No i tyle. Także jutro, słuchajcie, powiem, jeszcze biegniemy, w takim razie wchodzimy w nowy tydzień. Yy, spróbujemy z yy, czasem wschodów słońca, ale na koniec tygodnia to już będzie piąta dwadzieścia dwa. Co prawda zaczynaliśmy, to było wcześniej, przed zmianą czasu i całkiem się to dobrze rozwijało, no ale na koniec fali wolności, a koniec mamy czwartek, może zadecydujemy, czy te poranki zrobić dalej, z nimi ewoluować z, ze wschodem słońca, czy może zrobić jakąś starą, stałą godzinę, czy może w ogóle z nich zrezygnować, bo już przesyt będzie na przestrzeni. Także daję to do przemyślenia. A, no i słuchajcie, jednak się to trochę przedłuży, no bo wczoraj nie było nawet w eter y, powiedziane i odczytane, bo tak potem przeglądałem po czasie e, czata po audycji i nikt nie zauważył, że e, na czacie przynajmniej, a ja też zapomniałem, trochę mi umknęło, że test mamy. No więc yy, hmm, ten test nie do końca wczoraj był, działał, bo nikt tego nie wychwycił, więc może potrzebowaliśmy przerwę w żółtym galaktycznym słońcu. To dzisiaj wróćmy do tego. Może to tak będzie fajnie właśnie. Wynika z tego, że w białym kinie i w niebieskim ten test trwał chyba, czy tak? Czy ja tu już, już plączę, ale chyba nie. Więc dzisiaj też wybierzcie kolor. To jest, może ktoś powie na czacie, kto te kolory wybierał. Czy już dwa kolory mamy, czy trzy kolory mamy wybrane. Jeśli dwa, no to, no to dzisiaj wybierzcie jeszcze jeden, dwa. No, dziękuję. Czyli dobrze, jeszcze, jeszcze aż tak nie poplątałem. To wybierzcie dzisiaj trzeci kolor, żebyśmy mogli postąpić dalej. To nie ma żadnego znaczenia, że nie było ciągłości w tym. Chodzi o to, żeby była ciągłość w naszych umysłach, a niekoniecznie ciągłość jakaś inna. Nie sugerujcie się kinem, bo dzisiaj też o nim dużo było. O tym czerwonym, solarnym smoku. Więc mógł się ości, uści, yy, odcisnąć, przepraszam, jakoś w umyśle i zasugerować.
Więc na koniec, jak wczoraj w audycji wieczornej pokazuję Wam jemiołę. Jakoś mnie tak przyciągnęła wczoraj. Myślałem, że wtedy pojawi się tęcza, bo właśnie było po takim dziesięciominutowym yy, nagle, z, prawie że z takiego nieba bez chmur z jednej strony, a w chmurach trochę w drugiej. No i po takim opadzie silnym, ale kilkunasto wręcz minutowym pojawiło się takie ostre słońce, które tutaj widać. No i myślałem, że pierwszą tęczę zobaczę w tym roku, ale się jeszcze nie objawiła, za to burza była. No, szczególnie wieczorem. Grzmotów niewiele, choć jak już się pojawiały, to takie dość mocne, natomiast błyskało po prostu zarąbiście. I to taki przy okazji tych mocnych energii, które się aktywniały, takich wegetacyjnych, wiosennych w naturze. Takie było dość takie spektakularne, jak na takim wieczornym spacerze przed audycją byłem i to już powiedziało, że ta wiosna w końcu jest. Dobrze, moi mili, dwadzieścia sześć minut. Nie będę przedłużał, żebyśmy dali szansę innym na, żebyśmy ich nie zniechęcali długością przekazu. Także życzę Wam e, pięknej niedzieli. No i skorzystajcie, ci, którzy mają na co dzień jakieś matrixowe prace i niekoniecznie znajdują jeszcze potem czas na jakiś relaks czy trochę czasu, żeby, żeby jednak pobyć w tej naturze. Skorzystajcie z niej. To wszystko zaprocentuje w którymś momencie. Naprawdę natura coraz mocniej wspomaga nas, coraz w pewien sposób mocniej oddziaływuje interakcyjnie z nami, ale ponieważ poczucie tego i korzystanie z tego nie jest takie na pstryka, jak ja to mówię, też trochę trzeba się z tym zmierzyć i nauczyć siebie na powrót odczuwania. Nie wszyscy to odczuwanie mają uruchomione.
A nawet jeśli mają, to można to doskonalić. Dlatego, dlatego jak macie szansę, macie możliwość, to korzystajcie z tego. Może będzie taki czas, że będzie to bardzo pomocne i bardzo potrzebne yy, i będzie można z tego czerpać olbrzymią siłę. Yy, Powiem tak, trochę przewrotnie. Z tego będzie można korzystać, czy już można korzystać i czerpać z tego siłę. Natomiast obyśmy nie doświadczyli takiego czasu, że tylko to w pewien sposób będzie trochę ludzi ratowało od umiejętność korzystania z tego, od mocnego drenażu mózgów i świadomości. Bo może również tak być. Ale o tym w przyszłych może audycjach powiem więcej. A może nie będę mówił, może to będzie, ten potencjał się nie uaktywni w pewien sposób na przestrzeni, aczkolwiek patrząc na to, co się dzieje, to, to znowu chciałbym nie mieć tutaj racji w tym, co mówię, żeby taka możliwość raczej nie zamanifestowała się, no ale najbliższy i myślę, że już niedługi czas nam to pokaże. W każdym bądź razie na dzisiaj kończę i jeszcze raz życzę Wam dobrego dnia. Do usłyszenia jutro.